Modem U S B Z T E M F sześćset trzydzieści jeden dostępny w usłudze blueconnect w sieci E R A udowadnia, iż każde urządzenie można uczynić jeszcze lepszym. Już przy pierwszym rzucie oka na modem uwagę przykuwa jego zgrabny, opływowy kształt oraz zastosowanie ruchomej wtyczki U S B. Dzięki czemu możliwa stała się rezygnacja z tak zwanego kapturka, który w normalnym modemie U S B zazwyczaj nagminnie się gubi. Ruchoma wtyczka pozwala nam również ustawić modem w czasie pracy w pozycji pionowej. Dzięki temu oszczędzamy miejsce na biurku, a w podróży zyskujemy pewność, że wystający element nie zahaczy nam o coś, niszcząc wtyczkę oraz port U S B w laptopie. Warto również wspomnieć, iż modem posiada złącze antenowe, dzięki czemu można w łatwy sposób dołączyć do niego dodatkową, zewnętrzną antenę. Ważący niecałe dwadzieścia pięć gramów modem rozmiarami przypomina pendrive'a i może swobodnie za niego służyć, gdyż oprócz gniazda SIM znajdziemy w nim także czytnik kart microSD. Urządzenie, pracując w standardzie H S D P A, pobiera dane z maksymalną prędkością siedem przecinek dwa megabita na sekundę, zaś wysyła do pięciu przecinek sześciu megabitów na sekundę, czyli bardzo szybko. Omawiany modem trzy G oczywiście obsługuje również wolniejsze standardy połączeń. Z T E M F sześćset trzydzieści jeden oraz usługa blueconnect w Erze zadziałają na niemal wszystkich systemach operacyjnych, w tym na Windowsie X P z S P dwa, Viście oraz Windowsie siedem. Proces instalacji jest banalnie prosty. Wystarczy umieścić modem w gnieździe U S B, poczekać aż komputer samodzielnie je wykryje i automatycznie uruchomi instalator. Następnie po kilkakrotnym kliknięciu prostych dalej, OK i tak, cieszymy się zainstalowanym modemem z usługą blueconnect. Teraz wystarczy tylko kliknąć na ikonę blueconnect. Z wyświetlonej informacji dowiemy się o poziomie sygnału sieciowego oraz standardzie połączenia i będziemy już w sieci. Warto wiedzieć, iż z poziomu tejże aplikacji możemy na bieżąco monitorować transfer danych i wysyłać es em esy. Wprowadzając do oferty blueconnect modem Z T E M F sześćset trzydzieści jeden, E R A po raz kolejny udowodniła, że zależy jej na wygodzie użytkowników. Urządzenie to jest po prostu ładne i bardzo funkcjonalne. Na szczęście modem Z T E M F sześćset trzydzieści jeden jest dostępny w Erze w usłudze blueconnect już od złotówki dla klientów indywidualnych i biznesowych. Każdy może nabyć go do zastosowań prywatnych i zawodowych.